Dzień dobry. No u nas już jest po 6. Idziemy zaraz tylko na jakąś kawkę, śniadanie. O 7:20 mamy busa do Huacachiny, czyli oazy na pustyni. Niestety u nas w apartamencie jeszcze nie serwują śniadania, bo dopiero od 7, więc będziemy musieli coś zjeść koło PKS-u. <laughs> Także idziemy, szybka kawka, jakaś kanapeczka i jedziemy. Będziemy jechać chyba godzinę 10. Peru Bus firma się nazywa, 15 soli za osobę, także spoko cena. No to nic, do zobaczenia z Huacachiny. Patrzcie tam, jakie chaty na pustyni. Myślicie, że to slumsy? Oj, szok. Tuk-tuka. Normalnie za siódemkę nas by zawiózł na Huacachinę, ale jeszcze jedziemy do bankomatu, to powiedziałem, że dam mu 9, jak nas weźmie bankomat Huacachina. Misia już siedzi, są walizki. Pierwsza przejażdżka tuk-tukiem, ale ona się cieszy. Byliśmy do oazy Huacachiny. Idziemy teraz się zameldować do hotelu. Około 4 będziemy mieć buddy. Zjeżdżanie na deskach po wydmach i zachód słońca. Także no ciekawie będzie. A jutro pojedziemy już do Nazca, tam lot nad pustynią i jeszcze chyba tego samego dnia wieczorem pojedziemy do Arequipy, żeby... Bo w sumie w Nazca nie ma sensu spać, tam nie ma za dużo do roboty. No, zobaczcie, jaki klimacik.
Skręć w lewo.
Oaza pośrodku pustyni. Witam. Sok z melonu. Zaraz jeszcze przyjdzie omlecik i naleśnik. Także można sobie jeść tu śniadanko, bo powiem wam, że to śniadanko, co zjedliśmy w autobusie, to takie słabiutkie. Także witam. To jest nasz apartament na dzisiejszą noc. Huacachina. Jest mały basenik, także można troszkę się odświeżyć. Zaraz piwko i tam idę trochę pochillować.
Tu jest nasz apartament. 90 soli. Dopiero co wyszliśmy, więc jeszcze nie udało nam się nic rozpakować, ale na dzień będziemy, bo jutro rano zwijamy stąd na Naskę. Zobaczcie, łazieneczka elegancka. Co więcej potrzeba na jedną noc. Witam. Ludzie to się bawią, co? Czekamy na wycieczkę, o 16:30 zaczynamy. Na razie pogoda taka niepewna, nie wiem, czy będzie zachód dzisiaj widoczny, ale co, no przejedziemy się tymi właśnie bugimi. Do tego zjazd na deskach, tak jak tutaj widzicie, mają tam deski takie. No i zachodzik, nie? A potem wracamy, kolacyjka i trzeba iść spać, bo jutro na Raska bita, nie? Tu jest oaza. Teraz idziemy właśnie przez pustynię. Mam nadzieję, że zaraz ten buggy podjedzie i jedziemy, a nie będziemy szli. Bez jaj. My po pustyni poszukać naszego bugiego. Jak, kochanie, jest siła?
Jest moc.
Szlakami wielbłądów. <laughs> Ale zobaczymy, czy warto, czy nie. Wszystko z czasem się okaże. Trochę za długo czekaliśmy, ale ruszamy w końcu. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Mieliśmy o 16:30, jest 16:55. Typowo latynoskie podejście. Jedziemy.
Wow. Tu trzeba mieć pas zapięty naprawdę.
Aussi, ça a l'air énorme.
Por ahí.
Moi, je pense qu'il y a deux fois ça.
Amigo, por acá al costado. Vamos, que sigue.
No to będę tam zjeżdżał. Zjeżdżaliśmy z tamtej górki, teraz z tej. To narka.
Bah non.
Okej. Taka? Okej. Ciao.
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 C'est pour ça qu'il faut mettre les mains, c'est pour ça être droit.
On y va?
Bon, ça sert à rien de faire une vidéo, hein.
Bon, pour le début, c'est marrant, non?
Pour le début, ouais.
Kochanie, zapal tą żarówkę tutaj, bo nic nas nie widać. O, cyk. No to już koniec wyprawy. Siedzimy sobie na wydmach z widokiem na oazę i pijemy winko. Także tak kończymy dzisiejszy dzień. Dobranoc. Misia, powiedz dobranoc.
Dobranoc.
<laughs>